Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale z serii Zagramy w Rayman Revolution na PlayStation dwa na sto procent. Znaczy na Rayman Revolution na sto procent, tak się nazywa. E, dzisiaj czwarty odcinek z tej serii. Jak wam się spodoba, to możecie zostawić łapkę w górę pod nim. No i subskrypcję na kanale, jeżeli ogólnie podoba wam się content, jaki robię. E, dzisiaj myślę, że wreszcie spróbuję... Znaczy już jesteśmy w sumie już w połowie poziomu całego pierwszego. E, czy, i e, myślę, że w tym odcinku wreszcie uda nam się Laj odbić z rąk robopiratów. Mamy trochę niewiele życia, ale dobra, na szczęście ci robopiraci trochę życia. O, tutaj. To jest sporo klatek, ale nie ma w nich... O, tutaj jest Laj uwięziona, ona w ogóle może się wydostać, bo jest w tym takim elektrycznym kokonie zahipnotyzowana, jakby może się do nas odżywać, ale no. I tutaj ogólnie mamy sporo też takich znajdziek, takich lumów po prostu poukrywanych. I tutaj jest ogólnie sporo tych klatek, w których te niebieskie mogłyby być, te jakby lumy, ale to są takie większe klatki i w nich nie ma nic. Jest tutaj tylko jedna, czy może chyba dwie, jak pamiętam dobrze, poukrywane klatki. O, tutaj właśnie dalej będziemy musieli pójść i tam Laj mówi, że uwolnij mnie, Rayman, tutaj musi zniszczyć jakiś y, elektryczną pierdółkę, żeby mnie uwolnić. Dobra i tutaj żółtego luma zebraliśmy. I chwila, bo... O właśnie, tutaj jak celuję te większe klatki, te wyższe, to jest dupa, bo nie da się ich zniszczyć, bo nie ma w nich tych niebieskich. Ale słychać help i to nie jest od Light, tylko... O, tutaj jest jedna klatka z tymi niebieskimi. Tutaj tak ukryta po prostu przy Light. A tutaj to kółko jakby zrobiliśmy, więc tutaj czas uwolnić Light. Okej.
E, musimy ogólnie tutaj, pamiętam bardzo dobrze, że tutaj jest dosyć trochę trudne, ale da się to przejść, że tutaj mamy jakby, musimy zniszczyć takie urządzenie, które jakby zasila to pole siłowe, które, w którym jest Laj zamknięta. E, za pomocą beczek, tylko że czasem będą takie bomby latające leciały w naszą stronę, a my jesteśmy dosyć wolni. Musimy po prostu, tutaj mamy, musimy zniszczyć trzy, trzy po prostu takie, o właśnie, zajebista muzyczka w tle. I tutaj też przy okazji jeszcze możemy sobie trochę poskakać, żeby z-, do-, znaleźć kolejne niebieskie lumy. Tutaj ukryte już połowa niebieskich lumów. Tutaj nam się pokazało jej, a zwykle to chyba już nie... O Jezu! Bomba! Jumpscare nagle. Właśnie o to mi chodziło z tymi bombami. Dobra, więc... Dobra, ja myślę, że po prostu się zabiję teraz. Tutaj, o proszę bardzo. Nam się zapiszę. Dobra, no, myślałem, że wyceluję w tą bombę, która w nas leciała. Czy mówię czasem w liczbie mnogiej, a czasem w liczbie pojedynczej. Czemu tak jest? Nie wiem, muszę przestać mówić. Zawsze tak mówię, a później nie przestaję. Dobra, więc... Dobrze, że tych bomb jest tutaj, możemy brać nieskończoność. A, dobra, sobie teraz przypomniałem! Przypomniałem sobie. Tutaj mamy... Możemy akurat rzucić tą bombę, ale ona nam się nie zniszczy, bo ją złapiemy, jak przyciśniemy X. Pokażę wam. To tutaj bomba przylatuje i w danym momencie X, znaczy da, mamy bardzo, w sumie to prawie nie mamy życia, bo nas bomba prawie wysadziła w powietrze, ale a jak zginiemy, to powtarzać. O dobra, udało nam się. To akurat tutaj, ale nie zniszczyliśmy. Teraz muszę być ostrożnym.
I właśnie tak musimy po prostu manewrować, że raz X, później kwadrat, żeby zniszczyć całą bombę, a później po, po prostu łapiemy. Dobra, jeszcze jedno nam zostało. Że, ono, że możemy normalnym atakiem kulką po prostu zniszczyć bombę, ale musimy właśnie najpierw ten X, żeby nasza beczka nie ucierpiała. Musimy w tym samym miejscu, w tym przyciśniemy X, przycisnąć raz kwadrat. Czekamy pół sekundy i nam się tutaj po prostu łapiemy beczkę i... Proste! Na, jestem na hita, dosłownie jestem na jednego strzała. Raz mnie by ktoś klepnął teraz, jakiś robocz pewnie pojawi i dead. Zaczynam poziom od, znaczy tą część poziomu od nowa. Ale dobra. Mówiłem, że to będzie trudne. No i co, udało się.
Lee, are you okay?
Oh, Rayman, at last. I was afraid Globox had failed.
He gave me the silver bomb, but we got separated. I need to find him and get rid of the pirates. But to do that, I'll need all of my powers.
I'm too weak to give you back all your powers.
Czyli Lai jest zbyt taka, teraz jest po prostu nie za silna i nie może nam dać wszystkich mocy Raymana.
One thousand. And combine them with each other.
I potrzebujemy tych tysiąca lumów, żeby przejść grę na sto procent, już o tym mówiłem.
But solution.
Ale jakąś moc nam nową da tutaj. A tutaj gada coś o Polokusie.
Uh, no.
E, tutaj nam wytłumaczy.
He's the spirit of the world, and his power is immense. He could help you defeat the pirates. Unfortunately, he's been sleeping for many years. But there is a legend which says he could be awake if you reunite the four masks.
Znaczy musimy po prostu znaleźć, już o tym wcześniej wiedziałem, bo już tą grę przechodziłem i do tego momentu właśnie doszedłem.
These masks are
Musimy znaleźć cztery maski, żeby po prostu przebudzić Bolokusa, który nam pomoże pokonać robopiratów.
They are hidden in Finding Rayman It's our
Więc w kolejnych poziomach będziemy po prostu po jednej masce zdobywać. Będzie trójka bossów, z czego trzeci to ten ostatni oczywiście. Czyli Brzytwobrody, czyli generał, czyli, a nie, nie generał, tylko kapitan armii robopiratów. Spoiler.
Good luck, Rayman.
Dzięki, Laj. Chwila, ty nie masz like... Czemu Laj ma moce, żeby... Ma moc, żeby przeleportować się pewnie do swojego domku, a żeby oddać wszystkie moce, to nie, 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 za, za mocno, nie, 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 no, nie jestem za bezsilna, nie jestem już silną kobietą. Ale teraz pewnie wyszłem na człowieka, który nienawidzi kobiety. Ja, ja kocham kobietę, ale pewnie jaki... Trzeba uważać to, co się mówi. Nawet jeżeli coś jest żartem, to trzeba uważać. Pamiętajcie. Co jak gadam, przecież moi widzowie już chyba o tym wiedzą, że czasem mogą, czy ja na przykład mogę palnąć zły żart, a tutaj nie będę już gadać o żartach. Tutaj właśnie to polega na tym ta nowa moc, że jak się pojawiają te takie różowe, tutaj takie jakby pierścienie w powietrzu, to musimy przycisnąć X i kwadrat, żeby to wtrafić i będziemy się na tym jak na lianach po prostu. I tutaj na początku pamiętam, że tydzień myślałem, dopóki na YouTubie nie zauważyłem, e, że co? Co jest? Halo? Jak można stąd wydostać? Ale wreszcie zorientowałem się na YouTubie, że właśnie tak się stąd można wydostać, że tak skacząc. No tak, chciałbym zapisać grę jak zwykle. Już sześć procent gry za nami, więc robimy jakiś tam progres. Ja w sumie Raymana Revolution tak w ogóle nigdy nie przeszedłem, nawet na sto procent. Znaczy nawet w pięćdziesięciu procentach ja doszedłem do gdzieś połowy gry, bo później była przeprowadzka. A jak po przeprowadzce już chciałem podłączyć P S dwa do nowszego telewizora, jak wcześniej było dzięki H D M I specjalnemu, to już sporo o tym gadałem na kanale, więc Nie będę o tym wspominał. Po prostu H D M I, znaczy takie kable H D M I, które miały pomagać do podłączenia po prostu PlayStation dwa do nowszego modelu telewizora, nie popsuły się, ale nie działały z jakiegoś powodu. I, i takie same kolejne modele kupio-, kupowane nie pomagały. I przez pół roku nie grałem w Raymana. Później dopiero babcia mi pożyczyła telewizor swój. Tutaj kolejny robot. Pirat, musimy uważać, bo jednego H P mamy. Da, udało nam się przy okazji uratować kolejnego tego niebieskiego. Już sześć na dziesięć mamy. Tutaj ogólnie po prostu głównie ta część poziomu skupia się na idealnym lądowaniu, bo możemy na przykład spaść w tą ropę. Bo to jest ropa. Wiem, że to takie bardziej niebieskawe często, ale uwierzcie mi, jest to ropa. O, tego nigdy nie zauważyłem tutaj, że można przechodzić gdzieś. To tutaj pewnie... Nie, tu nie można. Tutaj nie ma. Okej. No dobrze. Checkpoint. No i mamy Marfiego.
Air currents, Rayman?
No widzę.
Activate your helicopter in them, and you'll fly.
Dobra, więc tutaj używamy jednej z naszych mocy. Czyli po prostu ten zapindzialacz piórami jak śmigłem. Czyli dwa x po prostu. Czyli skok, kolejne skoki. No właśnie, tutaj mamy takie, no na Marfi powiedział takie wiatr, z wiatru coś, takie chyba tornado, nie wiem. Takie, że po prostu jak że na tym unosimy się, więc to nam e, pomaga. Tylko tutaj w ogóle jakiś robopirat się... Ty, na hita, zapomniałem, że tych zielonych pospolitych można na hita zabijać. Ja ciągle słyszę gdzieś help. Jeszcze gdzieś jest jedna skrzynka. Gdzie jeszcze jest parę skrzynek po poziomie, których nie zebrałem wcześniej, bo był do nich na przykład dostęp zamknięty.
A dobra, tutaj jest wir. Po prostu w Raymanie Revolution przeszkadza mi to, że kamerka, kamera działa dziwnie, bo ona nie działa tak, że możemy sobie ją ustawiać gdzie chcemy, tylko po prostu ona sama jakby ustawia. I to mi bardzo przeszkadza. Nie super bardzo, ale jednak w rozgrywce trochę to jednak bardziej przeszkadza niż przeszkadza mniej. Po prostu mi przeszkadza. Znaczy mamy to L dwa, ale L dwa to jest takie bardziej do P V P, a nie na bardziej... A tutaj musimy... Dobra, udało nam się. Zium, fro, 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 w górę! Tylko... O, dobra, tutaj kamerka nam się jakoś ustawiła. Nie możemy tak, nie mogę spaść, nie mogę. Dobra, udało się. Ostatnia sekunda i byśmy już lecieli w dół, w dół, w dół. O, kolejnego robopirata zestrzeliłem. O, dobra, tutaj. O i tutaj już akurat jest w sumie koniec poziomu, ale się tutaj zostało parę żółtych lumów i oczywiście jeszcze wrócę kiedyś do tego poziomu oczywiście. Jak już przejdę całą grę, ale na teraz jeszcze tutaj. Dobra, i teraz na ten wir tutaj się dostać. Dostaliśmy się. I proszę bardzo. O matko. Jak ja się cieszę, że w tej platformówce dodali takie coś, że w ostatniej chwili postać może się samodzielnie łapać. Tak jest. O, tutaj ukryli. Sprytnie Ubisoft.
Rayman, listen carefully.
O, tutaj jednak jeden z tenisów jest.
The pirates free them. Each time you free One, he will take you to a tasty circle. From this circle,
Dobra, i oni ogólnie jak w poprzednim, jak na początku gry, oni mogli nas przeteleportować do innego poziomu, innej lokacji.
spiral door.
I, i ten tutaj zrobi to samo. Ale Rayman jeszcze patrz, takie wytrzeszczone oczy, takie... A co jest, co jest, takie... Tej portal. No i na tym myślę zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Dziękuję za oglądanie. To jeszcze level bonus score za... Co? A. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Ja się na teraz z wami żegnam. Widzimy się jutro w kolejnym odcinku z tej serii, już piątym. No i co? Ja się z wami żegnam. Do widzenia. Pozdrawiam. Czołem.